Program, który spełnia marzenia, wraca po ponad dwudziestu latach. Program, który pokochali widzowie.
Oh, my tears.
Emocje, których się nie zapomina.
Nie mogę w ogóle!
Przed wami gospodarze Zygmunt Chajzer i Robert Motyka. Nagrody marzeń warte łącznie półtora miliona złotych. Samochody.
To mi się podoba.
Luksusowe gadżety.
Bosko!
I podróże.
Wycieczka do Meksyku! Zatkało mnie, no.
Trzy bramki i jeden ząg. Wybór należy do ciebie. To jest program dla tych, co nie boją się ryzyka.
Emocje sięgają.
To jest...
Witam wszystkich, ja nazywam się Robert Motyka i poprowadzę najlepszy teleturniej na świecie, bo tutaj każdy może wygrać. Idź na całość wraca do telewizji. Panie i panowie, te bramki czekały prawie ćwierć wieku, żeby ponownie się otworzyć. Czy jesteście gotowi, żeby pójść na całość? Przez te lata wiele w Polsce się zmieniło, ale nie on. Wciąż ma ten sam niepowtarzalny styl, aksamitny głos i potrafi negocjować jak nikt na świecie. Przyjmijcie go gorąco. Przed wami Zygmunt Chajzer!
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Uff.
U, dobrze powiedziane.
No ale sam rozumiesz.
Rozumiem doskonale. Zygmunt Chajzer. Zygmunt, tęskniłeś?
Proszę Państwa, minęło dwadzieścia osiem lat od momentu, kiedy po raz pierwszy prowadziłem Idź na całość. To niesamowite. Wiesz, ja, ja się stęskniłem, kot się stęsknił. Mój kot Ząg osobisty czekał dwadzieścia osiem lat tak samo jak ja. Dwa razy trafił do pralki, a teraz przeszedł facelifting. Naprawdę wygląda znakomicie, tak jak ja.
Nic dodać, nic ująć.
No dobra, trochę żeśmy pożartowali.
Dziękuję ci bardzo.
Pierwsza gra?
Tak.
Gdybyś potrzebował pomocy, coś przynieść.
Dobra, dobra. Poproszę o brawa dla Roberta.
Jesteście świetni.
I najwyższa pora rozpocząć pierwszą grę. Kto chętny? Wszyscy. Dzień dobry. Jacek, Jarek, Artur. Y, ustawcie się w szyku ładnym, bojowym. Opowiadaj, co to za ekipa?
Jesteśmy z Łodzi, jesteśmy grupą komediową.
Mhm.
Do sytuacji doszło dzięki koledze, który to wszystko zorganizował, no i się teraz bawimy wspólnie.
Aha. Aha. Jak przygotowujecie stroje? Czy sami to robicie? Zamawiacie?
E, Większość jest zamawiana u specjalistów, którzy zajmują się produkcją, no i tak to wygląda później.
No do... Dobra, czy mógłbyś się zaprezentować jakoś tak w całości dookoła, pokazać, jak wygląda?